Cześć, tu Kacper Salzman, Grill Bastards. Dzisiejszy temat solana.
Waiting, waiting for the weekend.
Jakiś ziom mnie ostatnio zapytał na grillowej braci o mój przepis na solankę. Słuchajcie, jak działa w ogóle solanka? Tak jak nie powinno się zasolić mięsa za wcześnie przed grillowaniem, mówię o stekach, bo sól wyciągnie wilgoć na zewnątrz, to solanka działa zupełnie na odwrót. Jak włożymy ją do tej słonej wody, to to mięso po prostu nasiąknie tą słoną wodą i nabierze dodatkowego smaku, a przy tym będzie bardzo soczyste, bo ta wilgoć też wchłonie się w to mięso. I teraz tak, temat jest oczywiście gigantyczny, jak zwykle możemy cały internet przeczytać i dowiedzieć się bardzo, bardzo dużo o soli, soli peklowej, o solankowaniu wołowiny, wieprzowiny, ryb, wszystkiego tak naprawdę, wszystko możemy solankować. Ja wam sprzedam najprostszy patent, jaki można w ogóle wymyślić na solankowanie. Wygląda on tak. Bierzemy mięso i na kilogram mięsa bierzemy czterdzieści procent wagowo wody. Yy, Czyli na przykład jeżeli mamy kilogram mięsa, to bierzemy czterysta gram wody. I w tych czterystu gramach dopiero dziesięć procent to będzie sól, czyli czterdzieści gram. A ja dodaję zawsze jeszcze cukier, połowę ilości soli, czyli dwadzieścia gram będzie cukru. E, I to wodę można zagotować, warto chyba rozbełtać dobrze ten, ten sól z cukrem, wystudzić. Nie gotujemy tego mięsa. Jeżeli chcemy solankować dwanaście godzin, no to wtedy najlepiej sprawdza się solanka dziesięcioprocentowa. Jeżeli chcecie coś solankować dwadzieścia cztery godziny, wtedy musicie podzielić na pół tej ilości, czyli pięcioprocentowa solanka. Natomiast jeżeli robicie krótką solankę, na przykład sześciogodzinną, albo dwugodzinną, albo czterogodzinną, no to wtedy już tak naprawdę musicie dać dwadzieścia procent tej soli i dziesięć procent cukru. Co jeszcze można dodać do solanki? Słuchajcie, tak naprawdę no co chcecie. Możecie dodać gałkę muszkatołową, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz, jakieś ostre przyprawy, zioła. Tylko pamiętajcie o jednej rzeczy. One tak naprawdę będą bardzo, bardzo subtelnie wyczuwalne w tej, w tym mięsie, ale będą. Zobaczmy sobie to na przykładzie. Mamy karkówkę. Karkówka ma dwa i pół kilograma. Jak wynika z matematyki, około litr wody powinien wystarczyć. Czy wody musi być dokładnie tyle? Czy może być mniej, czy może być więcej? Mniej raczej nie, ale więcej. Słuchajcie, no jak macie naczynie, w którym litr na przykład nie przykryje tej karkówki, to jak najbardziej może być tej wody więcej. I tak mięso zaabsorbuje jakąś konkretną ilość solanki, nie więcej. Na litr wody dodajemy sto gram soli i pięćdziesiąt gram cukru.
No i co? Przyprawy. Ziele angielskie, liść laurowy, gwiazdka anyżu, trawa cytrynowa, liść kafiru. I zostawiam to na dwanaście godzin. I to właściwie tyle. Co się wydarzy dalej z tą karkówką, dowiecie się z innego filmiku. Cześć!
Waiting, waiting for the weekend.